Z tego okresu zdarzenia, które pokazywałyby, w jaki sposób Żydzi, czy Białorusini, czy Rosjanie, czy Turcy, te mniejszości narodowe przyjęły wypowiedzenie wojny przez wkroczenie Rosjan do Grodna.
To był szok dla wszystkich mniejszości. To był szok. Naprawdę. Bo spodziewali się wszyscy, że to Niemcy wejdą. A tu ni stąd, ni zowąd napadli na Polskę Sowieci. Pamiętam do szkoły, do tej samej Batorówki. I właśnie ten Mojsiek, Lacki jego nazwisko było, spotkał mnie i powiada: Janek, biegnij, znajomych zatrzymaj, żeby do szkoły nie szli, bo dzisiaj będzie lapanka. Ja nie mogłem skojarzyć sobie tego, co to jest lapanka. Co to jest lapanka? Będą lapać harcerzy. Kto? No bolszewiki. No i tak się stało. Ja tam kilkanaście chłopaków i dziewczyn powiadomiłem, żeby nie szli do szkoły. Jako harcerze to byli zwiadowcami, gdzie są Ruski. Dostarczaliśmy amunicję, dostarczaliśmy żywność, bo magazyny były, piekarnie były. To, czy to żydowskie, czy to tureckie, czy to polskie. Więc dostawaliśmy na przykład chleb za darmo dla wojska, bo mimo że wojsko było, to jeszcze była jedna dywizja policji, tak zwanej czarnej policji, która potem została zlikwidowana do ostatniego.
Czyli obrona zaczęła się którego?
20.
20. Jak długo trwała?
No gdzieś trwało bodajże ponad tydzień czasu, dopóki to
I bolszewicy weszli do miasta.
już bolszewiki potem weszli do miasta. A my spaliliśmy aż 9 czołgów. Harcerze spaliliśmy 9 czołgów. Wojsko natomiast zniszczyło 2 czołgi. No i chyba kilka wozów pancernych wojsko też zniszczyło. Ten Mojsiek Lacki, czyli Michał Lacki, powiedział, żeby do szkoły nie szli, bo będzie łapanka harcerzy. No i na drugi dzień widzieliśmy, co się działo z tymi harcerzami, którzy nie byli powiadomieni, poszli do szkół.
Ja nawet zobaczyłem, będąc przy ulicy Witoldowej i Jagiellońskiej i Witoldowa, zauważyłem, że moja koleżanka jest w samochodzie, tam między bolszewikami, z bagnetami, Albina Jabłońska, i tylko krzyknęła: Jasiu, jeszcze Polska nie zginęła. Kolczastymi drutami po ręce powiązane. Najprawdopodobniej około 2000 nas harcerzy zginęło. Wywiezione zostały na tak zwaną Psią Górkę, czyli cmentarz dla psów był. I tam zostały rozstrzelane. To było coś okropnego.
I czy mógłby pan jeszcze opowiedzieć, jak wyglądała okupacja sowiecka w Grodnie? Jakieś zdarzenia, o których pan pamięta?
To była bardzo okropna okupacja, bo pierwsze to zaraz aresztowali księży, potem inteligencję, nauczycieli.
W jaki sposób odbywały się te aresztowania? Mieli przygotowane listy? W jaki sposób Sowieci wiedzieli, gdzie mają jakich ludzi szukać?
Ktoś musiał w tym pracować, że gdzie kto był
Czy ludzie wiedzieli kto?
i Ruski wiedzieli, kto jest kim, kto jest kto.
Właśnie, ja bym chciała zapytać pana teraz, panie Janie, kto przygotowywał, kto współpracował z ruskimi, kto przygotowywał te listy?
Natomiast,
Bo to musiał zrobić ktoś, kto wiedział, kto jest, kto należy do inteligencji, kto należy do tego. Przecież oni się posługiwali imiennymi listami, prawda? Imię i nazwisko.
no tak, ale proszę pani, to widzi pani, jest taka sprawa. Bardzo dużo Żydów pracowało na urzędach, tak jak na przykład w magistracie czy w starostwie, na poczcie. Bardzo dużo Żydów pracowało. Oni dostęp mieli do wszystkiego. Oni mieli dostęp do wszystkiego. Na przykład jak ten Mojsiek, co mnie obronił, że nie iść dzisiaj do szkoły, skąd on mógł wiedzieć, że będzie lapanka? Musiał ktoś mu powiedzieć. Albo dla jego rodziców.
Więc to trudno, trudno naprawdę jest wyjaśnić to, kto kim był i dlaczego tak byli wydawani. Nauczycielowie, gajowe, leśnicze, a już jak pracował w policji, czy w urzędzie gdzieś tam policyjnym, w bankach, co pracowali ludzie, to wszystko zostało wywiezione albo wymordowane na miejscu. O, nasz taki znajomy policjant, mego ojca, ja jego syna Heńka też znam, Giwer, Józef Giwer, policjantem był. On jakoś się uchronił. No i spotkaliśmy się w 1946 roku w Wałczu, na ziemiach odzyskanych. I ojciec mówi, a skąd ty tu się wziąłeś? Mówi, wziąłem się. Przez, mówi, zieloną granicę przedostałem się i właśnie tu jestem w Wałczu.
Panie Janie, czyli okupacja sowiecka to terror, wywózki, represje w stosunku do ludności.
Terror, wywózki, strasznie. Polacy, przykładowo mój ojciec został aresztowany i my w ogóle nie wiedzieliśmy, gdzie ojciec jest. I właśnie też ten Lacki, ojciec tego Lackiego, on się dowiedział, gdzie jest nasz tatuś. No i trzeba było tam trochę biżuterii dać. No i znaleźliśmy naszego ojca. Ale co zaproponował? Bo zrobić listę pracowników, którzy pracowali u mego tatusia na budowach. No jak się okazało, to około 180 osób podpisało, że mój ojciec nie był żadnym wyzyskiwaczem, bardzo dobrze płacił, nie był ani terrorystą, ani potępiał narodowościowo. Wszystkich cenił bardzo dobrze i dobre wypłaty, dobre pieniądze płacił. I dali przykład na tej liście, to Żydzi zrobili tą listę, że Kamiński, który miał też przedsiębiorstwo budowlane, to płacił 2 złote na dziennie, a mój tatuś dla fachowców płacił 2 złote na godzinę. I to uratowało mego ojca.